W tej piosence będziecie mogli się przekonać, że Kaszubi wieloma językami władają. <laughs> Kaszubskim, polskim i jeszcze jednym. I na tym jeszcze jednym mam nadzieję, że państwo włączycie się również do śpiewu. Powrót piosenki, Adam Asnyk, to takie jeszcze z czasów szkoły średniej gdzieś taki wierszyk się pojawił, a myśmy go zaaranżowali. Piosenka, którą kochana zwykła była mi nucić. Piosenka dawno zapomniana przyszła sen mój zakłócić. Jej melodia staroświecka, zapomniana od dawna, miała w sobie uśmiech dziecka i w bluesem była oprawna. Skąd się wzięła dziś na nowo, w sercu moim któż zgadnie? Ale słyszę dźwięk i słowo, co mi dźwięczy tak ładnie. Jeśli piosenki jak skowronki, jeśli piosenki odlatują z jesienią, a wracają znów na łąki, gdy się z wiosną zielenią. To piosenki tej przybycie i jej tchnienie miłosne może wróżyć nowe życie, przebudzenie i wiosnę. Jeśli piosenki są ach tylko własnym cieniem człowieka, co tak burzy ranną chwilką, z biegiem słońca ucieka, a do dawnej wraca miary, kiedy słońce już nisko, to ten powrót piosenki starej może wróżyć nowicko.
Champs-Élysées,
Pa, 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 pa.
Champs-Élysées. Au soleil, soleil,
Spróbujcie z nami.
Champs-Élysées.
Para, pa, pa, pa.
Champs-Élysées. Au soleil se lève, à midi, à midi, il y a tout ce que vous voulez, Champs-Élysées.
Champs-Élysées, rozpracowuje Patryk, już przed wami, po francusku, francuski, kaszubski, polski.
Biegle, a co?
Biegle w jednym malutkim palcu.